Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki numer trzydziesty z dnia trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Ani poczęło brakować oddechu. Rozchyliła zwarte zęby, pomiędzy którymi tkwiła część dłoni żółtego człowieka. Ty umrzeć albo być moja! Uścisk palcy Toali na szyi Beltisiówny nie ustępował, przeciwnie, stawał się coraz mocniejszy. Beltisiówna zupełnie z sił opadła. Czuła, że jeżeli Toali zaciśnie silniej swe grube palce na jej szyi, straci przytomność, a wówczas nie mogła o tem myśleć. W pewnej chwili uścisk palcy żółtego człowieka zelżał. Ania odetchnęła. Toali rzucił ją na tapczan i począł rwać na niej odzież. Skośne, brunatne oczy, pałające żądzą, obleśny uśmiech wykrzywiający mięsiste wargi, długie, małpie ramiona. Wszak ona to już gdzieś kiedyś widziała. Wróżba Admy, przypomniała sobie. Teraz zorientowała się zupełnie dokładnie, że identyczne oblicze ukazało się jej podczas eksperymentów starej wróżbiarki. A więc to był jej wróg. Z tej strony groziło jej największe niebezpieczeństwo. Gdyby była przewidziała, co wyniknie na skutek rozmowy z żółtym służącym, nie wahałaby się ani jednej chwili i zwierzyłaby się Admie. Toali zdzierał z Beltisiówny jedwabną suknię. Bezwładne ramiona Ani podniosły się ku górze. Palce rąk uchwyciły kurczowo ręce żółtego człowieka, które łakomie błądziły po obnażonym ciele. Ale wszelkie wysiłki Beltisiówny trafiały na gorylą siłę Toali. Jeden jedyny uścisk jego krótkich, wilgotnych palcy paraliżował każdy ruch samoobrony Beltisiówny. Leżała na tapczanie bezsilna, w strzępach odzieży. Jej nagie kształty o lekko żółtawej karnacji odcinały się wyraźnie na czarnym tle. Długie ramię Toali o szerokiej, wilgotnej dłoni zsuwało się powoli wzdłuż ciała. Markiz de Laval kończy samobójczą śmiercią. Wielką sensację w całym mieście wywołały wiadomości podane przez szereg pism niedzielnych łódzkich, które donosiły, że doktor Tomasz Barwiczek, wydawca i naczelny redaktor Przeglądu Codziennego, zamierza sprzedać swoje wydawnictwo grupie kapitalistów zagranicznych. Dlaczego? Oto było pytanie, które zadawali sobie liczni czytelnicy Przeglądu Codziennego. Wszak wydawnictwo to w całej Łodzi cieszyło się opinią, że stoi na bardzo mocnych podstawach finansowych.
Wszelkie konkurencyjne pisma podały w wydaniach niedzielnych wiadomość tę na pierwszej stronie, przed depeszami politycznymi. Wiadomem było powszechnie, że doktor Tomasz Barwiczek zalicza się do ludzi bardzo bogatych, a pismo jego wyposażone było w najnowsze zdobycze techniczne. Doktor Barwiczek był pierwszym w Łodzi wydawcą, który sprowadził maszynę chromolitograficzną, obiekt zazdrości wszystkich pism konkurencyjnych. On pierwszy zainstalował w Łodzi dwa najnowszego typu intertypy wielomagazynowe. Sieć korespondentów stałych przeglądu codziennego oplatała na kształt misternej siatki całą kulę ziemską, donosząc za pośrednictwem telefonu, telegrafu i radia najnowsze sensacje zagraniczne. Nic też dziwnego, że przegląd codzienny był w Łodzi przodującym pismem, bijąc konkurencję zarówno pod względem technicznym, jak również aktualnością wiadomości. To też wiadomość o zamierzonej sprzedaży pisma wywołała w mieście zrozumiałą sensację. Na temat sprzedaży przeglądu snuto najrozmaitsze domysły. Jedni głosili wersję, że doktor Barwiczek zaplątał się niefortunnie w grę na giełdzie. Inni, że stracił wiele na spadku funta. Inni wreszcie twierdzili, że wiedzą z miarodajnego źródła, iż doktor Barwiczek likwiduje swoje interesy w Polsce, ponieważ nosi się z zamiarem wyjazdu na stałe za granicę. Faktem w tym wszystkim było to, że wiadomość ta była prawdziwym kijem wetkniętym w mrowisko i wywołała w Łodzi nie lada wrzawę. W Grand Café i w Esplanadzie, w Tivoli, u Bachusa, w Wersalu i Luwrze, jednym słowem tam, gdzie koncentruje się codzienne życie Łodzi, nie mówiono tego dnia o niczym innym, tylko o sprzedaży przeglądu codziennego. W luksusowo urządzonym gabinecie dyrektora naczelnego przeglądu codziennego siedział pochylony nad stosem rękopisów sprawca całej wrzawy i hałasu, doktor Tomasz Barwiczek. Tego samego dnia miała Łódź drugą i to nie mniejszą sensację. W godzinach popołudniowych kilkunastu listonoszy doręczyło wielu osobom listy ekspres. Koperty wszystkich listów zaznaczone były u góry inicjałami H L oraz pięciopałkową koroną. Treść listów była identyczna i przedstawiała się jak następuje. Niniejszym mam zaszczyt zawiadomić jaśnie wielmożnego pana, że w dniu jutrzejszym o godzinie czwartej pięćdziesiąt po południu odbieram sobie życie. Powód mego kroku – nuda, beznadziejna nuda, przygnębiająca szarzyzna dnia powszedniego. Z wysokim poważaniem Henryk de Laval.
Kiedy w niedzielę wieczór markiz de Laval ubrany w najnowszego kroju smoking przekraczał próg sali malinowej, wszystkie spojrzenia skierowały się w jego stronę. Ze stoickim spokojem przeszedł markiz pod pręgierzem kilkudziesięciu par oczu i zajął miejsce przy stoliku obok orkiestry. Zgięty w ukłonie kelner odebrał zamówienie i zajął się przygotowaniem kubełka z lodem do szampana. Orkiestra zagrała najnowszą rumbę. Markiz de Laval podniósł się od stolika, podszedł do jakiejś siedzącej w towarzystwie starszego pana bardzo przystojnej blondynki i poprosił ją do tańca. Po chwili zmieszał się z kołem tańczących. Panie markizie, co miał znaczyć ten pański makabryczny żart? Spytała piękna blondyna, gdy po szalonym refrenie rumby przeszli w spokojniejszy tan. To nie jest żart, panno Vero. Za bardzo poważnie jestem nastrojony, by bawić się w tego rodzaju żart. Więc jak to, to pan jutro o godzinie czwartej pięćdziesiąt po południu odbiorę sobie życie. Ależ panie markizie, powód, powód. Pan, człowiek bogaty, przystojny, cieszący się takim powodzeniem wśród kobiet, ulubieniec losu, opływający we wszystkie doczesne dostatki. Nie rozumiem rzeczywiście. To nie jest takie niezrozumiałe, panno Vero. Czy zdaje sobie pani sprawę z tego, co to znaczy nuda, beznadziejna nuda? Co znaczy sytuacja człowieka, który się od życia już niczego nie spodziewa, człowieka, który już pił rozkosz ze wszystkich kielichów, któremu wszystko, co ludzi nęci, pociąga, spowszedniało do takiego stopnia, że aż budzi obrzydzenie. Człowieka, który na nic już nie czeka, człowieka dosłownie bez jutra, a raczej gorzej, którego jutro jest identyczne z dniem dzisiejszym i wczorajszym. Czy zastanawiała się pani nad tem, panno Vero, że ten dobrobyt, którego mi tak zazdroszczą ludzie, że to powodzenie u płci pięknej jest właśnie powodem tego zniechęcenia do życia, że to wszystko razem zepsuło mnie? Dalszy ciąg nastąpi.